Podział na 5 frakcji. Plastik i metale do żółtego, papier do niebieskiego, szkło do zielonego, bioodpady do brązowego, a odpady zmieszane do czarnego pojemnika. Pani Teresa Kamińska segreguje śmieci, bo jak mówi, to się opłaca nam wszystkim.
Wystarczy trochę chęci, tylko jest to utrudnione tym, że ludzie tu straszny bałagan robią. Jak się przychodzi, czasem jest pełno śmieci różnych i dziwię się, bo czasem to nawet mówię, że chyba nie potrafią czytać, bo wyraźnie napisane jest na tych pojemnikach.
Segregacja śmieci to nasz obowiązek. Niestety nie wszyscy kielczanie wywiązują się z tego zadania. Dlatego władze Kielc apelują o przestrzeganie zasad i wrzucanie odpadów do odpowiednich pojemników. Z segregacją dobrze radzą sobie ci mieszkający w domkach jednorodzinnych. Gorzej, a często źle, jest na osiedlach.
W najbliższym czasie jesteśmy umówieni z firmą Eneris, która odbiera odpady, że będziemy ostrzegać mieszkańców, informować o obowiązku segregacji i jakie z tego tytułu grożą konsekwencje. Już w najbliższym czasie w pojemnikach, gdzie segregacja nie będzie prawidłowo przeprowadzona, pojawią się takie naklejki zostawione przez firmę Eneris. To jest pierwsze ostrzeżenie, że trzeba większą uwagę przyłożyć do segregacji.
Najbliższy miesiąc to czas edukacji, ale też kontroli i ostrzeżeń. Po 15 listopada mogą pojawić się takie żółte naklejki, które będą oznaczać zwiększenie opłat za śmieci według stawki za odpady niesegregowane, czyli 28 zł od osoby za miesiąc.
Zgodnie z ustawą jest zasada, że odpowiedzialność za brak segregacji jest odpowiedzialnością zbiorową. Według prostej zasady. Nie segreguje sąsiad, wszyscy mieszkańcy danej nieruchomości będą zobowiązani płacić podwyższoną opłatę za niesegregowanie śmieci.
Czas na zmianę przyzwyczajeń. Miasto Kielce od wielu lat prowadzi akcje informacyjno-edukacyjne dotyczące selektywnej zbiórki odpadów. Teraz takich działań będzie więcej. Miasto chce również pomóc zarządcom nieruchomości przy organizacji przestrzeni altan śmietnikowych. Warto sprawdzić, czy jest w nich wystarczająca liczba pojemników na poszczególne frakcje.
Tutaj nasza prośba, żeby bardziej dokładnie przyjrzeć się, jak te altanki wyglądają, jak wygląda opis danego pojemnika, do którego wrzucana jest dana frakcja. Urząd Miasta jak najbardziej będzie wspierał wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe, a także każdego mieszkańca.
Do akcji włączają się szkoły, które już od wielu lat prowadzą zajęcia dotyczące selektywnej zbiórki odpadów. Tym razem przy niektórych placówkach pojawią się pojemniki, tak zwane dzwony, które mają przypominać o obowiązku segregacji i zachęcać uczniów oraz ich rodziców do proekologicznych zachowań.
Chcemy dotrzeć do dzieci, żeby kształtować świadomość społeczną już w tym młodym pokoleniu, ale też w ten sposób, żeby dzieci wpływały na swoich rodziców, na gospodarstwa domowe, na swoje rodziny. I to dzieci były też elementem, który pilnują tego, żeby te odpady były segregowane i żeby ta dbałość cały czas funkcjonowała o te kwestie.
Informacje, jak prawidłowo sortować śmieci, znajdziemy m.in. na stronie Urzędu Miasta Kielce.